Polskiego rocka, czerwone gitary maleją do zera, bo ich nie ma po prostu. Kasy nie ma. Dobra. Elżbietko. Poczekaj, masz rower?
Mogę.
Czy masz rower, no?
Mam! Mam rower.
A jaki masz rower? Jaki kolor?
Duży.
Ale nie, proszę pokaż. Dlaczego masz duży?
Dziewczynka.
A dziewczynka tak, a się boisz mnie naprawdę? Ja ci poczekaj, bo ja mam zdjęcie z żoną i z dzieckiem, no i przestaniesz się bać? Mąż gdzie siedzi? Cześć. No dobrze. Chcesz opowiedzieć dowcip? <laughs> No dobra, kochani, Biesiada, legendy polskiego rocka, czerwone gitary i o miłości. Elżbieta, wybierasz jako pierwsza.
Czerwone gitary.
Nutkę za ile?
Najwięcej. Najwięcej.
Czy 200, tak? Ale kasy nie ma, to wiesz o tym, tak? To uwaga. Uwaga, teraz gramy, a ja patrzę, kto pierwszy podnosi rękę. Kto pierwszy, czyli naciśnie, tak? Jest, stop! A, Jareczek. Cicho, cicho.
Będą problemy z tytułem, a jest w oczach.
No, śpiewaj, śpiewaj, śpiewaj.
Jest w oczach coś, ale łza.
Ale popatrz na moje oczy i powiedz, jest w oczach czyich? Mych, no.
Twoich.
Mych, twych, no. Śpiewaj dalej. Słuchaj, jak zaśpiewasz, to ci to uznam. Albo podaj tytuł, albo zaśpiewaj.
Czar.
Czar? Krok do tyłu. Idź za ten murek tutaj. Kurde. Ale ściemka, co? Uwaga. Ale wyluzowani jesteście? No to uwaga. Proszę bardzo. Koniec. Widzicie? Nie wiedzą. Niebo z moich stron.